Oglądajcie! Zamarzła woda.
Dzięki dużemu wsparciu i pomocy burmistrza miasta Mikołajki Polskiego, no i oczywiście fundacji ORLEN do Pomorza, żeśmy pozyskali sto tysięcy złotych, ubrania ochronne, sprzęt zakupione, tak jak widać w naszej strażnicy.
Pozyskaliśmy siedemnaście kompletów ubrań specjalnych trzyczęściowych Belliclair, plecak ratowniczy P S P R jeden oraz sprzęt wysokościowy. Najbardziej zadowoleni jesteśmy z ubrań specjalnych, bo niestety posiadaliśmy wcześniej stare ubrania, dzięki którym będziemy bardziej bezpieczni przy działaniach.
Jestem dumny, zadowolony, bardzo się cieszę, bo nowe ubrania, które kosztują ponad siedemdziesiąt tysięcy, trochę innego sprzętu, którego nie było w jednostce, została doposażona, tak jak mówią ochotnicy, na dzień dzisiejszy praktycznie komplet wyposażenia w posiadaniu tej jednostki.